Poświęcili swoje życie w obronie państwa i ludności, nazwał błogosławioną. Wczoraj informowaliśmy o ataku na Krymie. Dziś znamy więcej informacji. Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy poinformował o przeprowadzeniu udanego ataku na okupowanym Krymie, który objął dwa rosyjskie okręty desantowe Jamał i Azow, Wojskowe Centrum Łączności Floty Czarnomorskiej w Sewastopolu oraz obiekty infrastruktury krytycznej. Zgłoszono również skuteczny atak na bazę paliwową w pobliżu Symferopola. Rosja nie potwierdziła informacji o zniszczeniach, jedynie podała, że atak spowodował jedną ofiarę śmiertelną i cztery osoby ranne, a także doprowadził do zamknięcia ruchu na moście krymskim. Mianowany przez Moskwę gubernator Michaił Razwożajew oświadczył, że rosyjskie wojsko odparło atak na Sewastopol, podczas którego zestrzelono 10 rakiet.